Dzień dobry, cześć i czołem, sława. Witam wszystkich serdecznie na BioFarmaKolin. Chciałem tak szybciutko podciągnąć dalej kawałek tematu na temat higieny. Higieny i dbania o zdrowie własne i zdrowie rodziny. Czyli coś, co ostatnio wspominałem na filmie o chorobach zwierząt, tak? A po prostu wyszło mi z głowy. Już tam pomijając wszystkie te środki bezpieczeństwa, jakie powinniśmy stosować, tak? Żeby się uchronić przed zoonozami i innymi. Należy też pamiętać o tym, ażeby po powrocie do domu też odpowiednimi środkami ręce, twarz myć. Możecie stosować takie tam te naciskowe pompki i tak dalej, jak ktoś lubi tam z bimberem czy tam innym zapachem, jaki lubicie. Ja natomiast do dezynfekcji rąk po pracy przy zwierzętach stosuję po prostu mydła, ale mydła takie troszeczkę inne niż takie sklepowe, niż takie dostępne wszędzie, a właśnie mydła siarkowe i mydła dziegciowe, tak? No po prostu, no tak, to jest dobra rzecz do pielęgnacji skóry rąk, twarzy i tak dalej. No, wszelkie jakieś tam właśnie naskórne pierdoły też Wam jeszcze potrafi w początkowym stadium po prostu wyleczyć. Także taka drobnostka, o której zapomniałem. Ja używam, polecam. To jest dobre, poczytajcie sobie na ten temat. A jak już jesteśmy przy różnego rodzaju specyfikach i wynalazkach, no to też kilka słów na temat właśnie konserwacji no, części ubioru, tak? No, buty, rękawice, ewentualnie jakieś tam inne elementy. Konkretnie mówię o elementach skórzanych, tak? Tak, tutaj widzicie, to są moje buty robocze. Ja nie chodzę w gumowcach, gumofilcach czy piankowych, dlatego że bardzo szybko zakończyłbym <laughs> karierę z połamanym kulasem. Albo chory. Ja nie mogę chodzić w gumowych butach, bo ja w nich marznę zwyczajnie. I jest mi w nich niewygodnie. Nie jestem w stanie w nich chodzić zbyt długo. Zawsze lubiłem buty skórzane.
I jakoś to tak odpowiada. <clears throat> Stopa się nie poci, nie męczy, jest wygodnie i bezpiecznie. Tutaj mamy takie półoficerki, można tak to nazwać, skórzane. No już one tam swoje też przerobiły. Te są świeżo po nałożeniu oleju do konserwacji, a te są przed. No teraz mamy mróz, więc ja korzystam z okazji, że jest mróz, że jest sucho i je po prostu zwyczajnie przecieram szczotą taką ryżową mam i zabezpieczam olejem. Tutaj, o, zobaczcie, jak ładnie widać. Pięknie widać, jakie jest tłusta powierzchnia tej skóry. I mimo że te buty przez dobre 2 tygodnie nie były nawilżane. Tak jak ten, no zaraz będzie, tak? No bo mówię, jest sucho, one były brudne. Już je wyczyściłem z grubsza. Ale zobaczcie tutaj, o, ta wyższa warstwa, gdzie tam normalnie nie ma wody. Zobaczcie, jakie jest tłuste. Jest zabezpieczone. But skórzany jest super, no ale też trzeba od niego zadbać <clears throat> odpowiednio, gdyż skóra w miarę, no, w toku użytkowania, tak jak ja katuję te buty, nie mam nad nimi zmiłowania, po prostu chodzę w nich wszędzie, w błocie, w oborniku, w wodzie, w gnojówce, w śniegu. I te uszy się przydają, to jak kiedyś się śmiałem, to naprawdę, te uszy <laughs> się przydają, <laughs> żeby but został na stopie, bo czasami nie idzie tej nogi wyciągnąć z tego wszystkiego. No ale to tam już <clears throat> insza inszość. W każdym bądź razie po takim rajdzie buty są, ja mam tutaj kotłownię za sobą, no, zresztą mogę pokazać, nie problem. O. Tutaj mam taką suszarnię. Tu ciuchy leżą dzieciaków. No ale tutaj mam taką suszarnię, taki grzejniczek, na którym właśnie stawiam buty po pracy, na noc zostawiam i rękawice. Rękawice mam w taki sam sposób konserwowane jak buty, a mianowicie właśnie olejem, do którego zaraz przejdziemy. W każdym bądź razie buty skórzane czy rękawice skórzane mają to do siebie, iż jak są niekonserwowane, a pracują w wodzie, to bardzo szybko, szybko tracą swoje właściwości, a mianowicie stają się przemakalne.
Przepuszczają ciepło, czyli po prostu już nie pełnią tej roli takiej ochronnej temperaturowo, tak? Termicznie, o. No i automatycznie po prostu no, przepuszczają wilgoć i po prostu robi się zimno i tak dalej. I to się tyczy i rękawic, i butów. Natomiast kiedy stosuję olej do konserwacji, a jeszcze ważna rzecz, podczas suszenia skórzanego obuwia czy rękawic, no to na pewno każdy, kto miał z tym kiedykolwiek związek, po ściągnięciu, po wysuszeniu z grzejniczka, to rękawice czy buty stają się twarde. Twarde, sztywne. I to jest właśnie też ich problem wtedy, nie? No bo już nie pasują do nogi, nie pasują do ręki, już są takie nieprzyjemne, nie takie fajne mięciusie. No skóra martwa nie jest w naturalny sposób już natłuszczana, trzeba ją natłuszczać po prostu sztucznie. A żeby właśnie zachowała swoją elastyczność. A jeżeli ona zachowuje swoją elastyczność, no to wszystkie te właściwości higroskopijne i termiczne ona również zachowuje i jest super butem czy super rękawicą zdecydowanie lepszą niż z tworzyw sztucznych. Jeżeli tego nie stosujemy, no to paski, buty, rękawice po prostu zwyczajnie parcieją. Każdy, kto gdzieś miał tam kiedyś kontakt z końmi i z tymi wszystkimi uprzążami, jakie się tam stosuje, no to doskonale wie, co to są parciejące paski. Od strony konia jest git, z zewnątrz już nie jest git. <laughs> No tak to śmiesznie działa, tak? No bo ma kontakt, więc te uprzęże też są po prostu olejowane, smarowane. Żeby to właśnie nie pękało. No bo skóra jak wyschnie, to już zaczyna pękać zwyczajnie. I but fajny, elegancki, a skóra popękana, dziurawe, no i na co komu dziurawe buty robocze. A więc trzeba to smarować. Właśnie smarowanie olejem zabezpiecza, konserwuje skórę i tak jak tutaj widzieliście, no ten jest smarowany, żeby nie było, no to widzicie, zobaczcie, macie porównanie. On jest wyczyszczony tak samo jak ten wcześniejszy, ale posmarowany, a ten jest wyczyszczony, ale nie smarowany. I zobaczcie, tutaj na dole nawet. No tutaj to już nie, no bo tu może nie tak bardzo, ale też jest ślizgość. O, zobaczcie tu. Centymetr nad podeszwą. No widać po przejechaniu palcem, że z tej skóry wydobywa się olej. Czyli dobrze były zakonserwowane. I w błocie i tam wszystkim innym sicie, który pływa, a w którym ja muszę pracować na co dzień, dają sobie radę i ja mam suchutkie nóżki. To samo, jeżeli mówimy o rękawice, o tak wyglądają, znaczy się tak, one są ciemne, nie są mokre, tylko one są ciemne, ciemnieją od tego oleju, ten olej zaciemnia. Znaczy te buty też były ładne, brązowiutkie, nie? Ale mi na tym nie zależy.
Skórzane rękawiczki były jaśniutkie, bialutkie, a zaraz po dodaniu, po zakonserwowaniu robią się ciemne i wyglądają, jakby były mokre. Wbrew pozorom te rękawiczki, za szybko, te rękawiczki, które tutaj mam, one to już swoje przeszły, także nie martwcie się, ale zaraz wam pokażę nowe dla porównania. O, to uwaga, bo biel porazi. Takie bialutkie, nówki funkiel, skórzane rękawiczki eleganckie. O, takie są, wszystkie takie były, te, które sobie kupowałem. I te tak samo wyglądały. Ta sama firma, wszystko to samo. Tanioszka. 5 zł na Allegro. Cienka, fajna skórka. I teraz tak. Zimowe rękawice, bo jest zimno i trzeba grube. Nie zawsze się da zimowych pracować i to już jest utrudniające. Skórzane rękawiczki dotykające szronu, lodu, śniegu, mokrego wiaderka, czegokolwiek, szmaciane. W ogóle się do niczego nie nadają, nawet nie ma o czym mówić. Natomiast skórzane, jeżeli je zakonserwujemy, tak jak mówiłem, nawet takie cieniutkie, bo one są cieniutkie, delikatne, po to, żeby można było w tych paluszkach pracować, wszystko ładnie, fajnie robić, to wierzcie lub nie, ale przy pracy, przy mokrych wiadrach z paszą, przy poidłach, przy wężach, przy odgarnianiu śniegu, przy czymkolwiek, one nie przepuszczają wody. One są tak samo natłuszczone, jak te buty. W taki sam sposób. Takie pary mam 3 w obrocie, dlatego że ja po prostu jestem przesiewacz wszystkiego. Rękawic, nie 3, przepraszam, skłamałbym, 4. Tamta nowa to jest piąta zapasowa, jeszcze nie użyta. Ale tylko dlatego, że ja jestem po prostu przesiewacz i zostawiam po ciągnikach, gdzieś gdzie siedziałem, gdzieś gdzie robiłem, ściągam, odkładam. Noży też mam 5. <laughs> Noży też mam 5. Bo Agata to już wie, że jak ja kupuję noże do pracy, to ty se kup od razu kilka, bo ty zaraz pogubisz. Taki mały majcherek, o. I to w zupełności wystarczy do tego, ażeby sznurki odcinać i w razie czego masz narzędzie do zwierząt potrzebne. Także tak, no ale to też nie o tym. W każdym bądź razie to jest bardzo ważne. I wierzcie mi czy nie, takie cieniutkie rękawiczki w czasie mrozu, jeżeli są zabezpieczone olejem, to wzmacniają swoją odporność termiczną na warunki zewnętrzne, buty tak samo, wzmacniają swoją higroskopijność, czyli oddychalność, bo ta skóra wtedy te pory po prostu są, to wszystko jest nawilgocone i to się nie zasklepia, nie zamulone, jest tylko lekkie, jest takie delikatne, bo jest wilgotne, czyli skóra powiedzmy, że częściowo ma właściwości tak jakby była na żywym zwierzęciu, czyli się poci, tak? Dzięki temu syra się nie poci. Ja mam suche stopy wyciągając z tego. Czasami jak wejdę w buty, to chodzę bez ściągania 8-10 godzin, w zależności od dnia po prostu, tak? I mam suche stopy, niespocone. Rękawice to samo, no jest super.
Naprawdę, pod wkładką będzie wilgotno, tak? Mam wkładkę, pod wkładką będzie wilgotno, ale stopa, mam wkładkę skórzaną też, stopa na wkładce, spód stopy i palce są suche. A jak są suche, to są ciepłe, proste. Tak samo rękawiczka, mimo prostej skóry, mimo cienkiej skóry, zachowuje właściwości fizykochemiczne, termiczne, higroskopijne i po prostu takie coś cieniutkie sprawia, że mimo wszystko mamy ciepłe dłonie. Także ja ze swojej strony skórzane części robocze do pracy polecam. Teraz przejdźmy szybko do oleju. O, taki olej jest, zobaczcie. Taki ładny, fajny, biały. Ja sobie używam pędzela, żeby sobie to fajnie rozetrzeć. Lewa ręka zawsze do buciora. Najpierw czyszczę buty, jeden, drugi. Potem znowuż lewa ręka do buciora, pędzelek i moczymy, myjemy. A jakiż jest to olej, panie dzieju? A no już pokazuję. Proszę bardzo. O, tak zrobimy, żeby to było widać. Jest to olej parafinowy, tak jak widzicie tutaj czystość farmaceutyczna, olej biały mineralny, ciekła parafina. Zastosowanie, o też zobaczcie, elegancko. Także jest przemysł farmaceutyczny, jest bezpieczny dla rąk, można to robić bez rękawic. To też natłuszcza. Zimą to też jest ważne, bo na przykład ja zanim wsadzę łapska do rękawic, jak jest mróz, to je po prostu zwyczajnie kremuję. A można też olejem i nic się nie będzie działo. Deski do krojenia w domu tym samym, dokładnie tym samym olejem konserwuję. Jak się kończy, no to kupuję taką kolejną bańkę i cześć, tak? Olej parafinowy, czyli nierafinowana ropa naftowa, albo inaczej olej skalny. Tadam! Można tym konserwować praktycznie wszystko. Teściowej nie konserwujcie, bo może wam to na zdrowie nie wyjść. Chłe, chłe, chłe. <laughs> No, także tak. Także taka moja mały lifehack. Buty do pracy. Zanim wyjdziecie, nasmarujcie. 15 minut, no tu są części sztuczne, tak? No to tam nie ma tego wchłaniania, ale w skórę, no to widzicie, to się wchłonęło moment i już można sobie iść do pracy. I to jest taka systematyczność jakaś tam raz w tygodniu i ta skóra jest nawilżona i tym samym chroni wam stopę i jest ciepło, sucho i tak dalej, tak? A z drugiej strony, no takie buty, jak ja tutaj mam, to jest 5,5 stówki, dużo, niedużo, nie wiem. No ja potrafiłem w ciągu 2,5 miesiąca, powiedzmy, że średnio 5 par butów w ciągu roku.
Zajeżdżam, tak? Takie mam zużycie. Zawsze szybko buty zajeżdżałem, a jak pracuję przy zwierzętach, to tam nie ma zmiłu. Chociaż ja mam więcej butów, bo mam też takie i półbuty, i trzewiki, w zależności od pory roku i tak dalej. I co robię? No te buty są typowe do chodzenia do zwierząt, tak? Ja idę do zwierząt, wracam od zwierząt, ściągam te buty na tam którą widzieliście tam no, w kotłowni, przy piecu, i zakładam sobie trzewiki i idę na przykład coś tam robić, tworzyć i tak dalej. Chociaż też zależy od pogody, nie? Jak jest mokro, no to dłużej w nich chodzę. Ale no warto, mimo wszystko, jak takie buty mi wytrzymają pół roku za 5,5 stówki, no to ja będę zadowolony. Tak jak wytrzymają dłużej, no to będzie super. Jak wytrzymają sezon zimowy, cały, kompletny, od jesieni aż do wiosny i tam już będzie jakiś uszczerbek na zdrowiu i ja wiem, że jak się zacznie kolejny sezon, to one już zrobią kaput, no to ja sobie śmiało, bez problemu kupię kolejne. No w sezonie zimowym to butów idzie, ale no ja mówię 2, 3 pary na stałe, w zależności od tego, co ja robię. No ale te do zwierząt dostają najbardziej po dupie. Także polecam. Do skórzanych elementów, paski, buty, rękawiczki, torby, co tam lubicie sobie smarować, to sobie smarujcie, bo to naprawdę fajnie działa, zabezpiecza. Śmiało mogę Wam polecić, ja to już praktykuję od bardzo, bardzo długiego czasu, ale nie, tam może niekoniecznie jakoś o tym mówię. A po pracy, jak już wrócicie i się rozbierzecie, tak jak ja tutaj mam, tutaj jestem drewutnia, mam taką tutaj przebieralnię, szatnię, że tak powiem, ciuchy śmierdzące po zwierzętach zostawiam tutaj, buty zostawiam tutaj, i idę do domu i myję się właśnie twarz i ręce mydłem dziegciowym lub siarkowym. Także polecam. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z BioFarmaKolin. Zapraszam po więcej takich ciekawostek i lifehacków. <laughs> Cześć i czołem, sława, hej.